Rozdział ósmy. Na głos. Gdy gazety zalewane są przez listy czytelników, gdy ludzie zaczynają głośniej rozmawiać w restauracjach, gdy nieznajomi dyskutują w pociągach i autobusach, gdy oficjalna broszura referendalna ląduje w skrzynce pocztowej, wiadomo, że kolejne głosowanie jest tuż, tuż. Fryzjerka Andrea G. cieszy się, gdy znajduje rządową broszurę referendalną w swojej skrzynce pocztowej. To oznacza kolejne referendum, mówi dwudziestosiedmiolatka z Berna. Stara się uzyskać jak najwięcej informacji na temat spraw poruszanych w referendach i regularnie organizuje specjalne kolacje przedreferendalne. Zawsze spotykamy się w większym gronie przed wyborami, aby przedyskutować przyszłe referendum. Nie mogłabym podjąć decyzji, dopóki nie skonfrontu- nie skonfrontuję swoich poglądów z poglądami innych osób. Andrea G. nie jest wyjątkiem. W badaniach przeprowadzonych na Uniwersytecie w Bernie sześćdziesiąt procent ankietowanych określiło siebie jako dobrze poinformowanych w sprawach politycznych. To nie znaczy, że każdy zawsze idzie głosować. W pewnym sensie wynik ten dowodzi jednak, że obywatele czują, iż są poważnie traktowani przez państwo. Różnice między demokracją bezpośrednią a systemem politycznym, w którym udział obywateli jest ograniczony do głosowania w wyborach parlamentarnych, są w, w tym przypadku wyraźne. Przykładowo w Austrii tylko niespełna jedna trzecia obywateli uważa, że jest dobrze poinformowana. Dostrzegali to już starożytni Grecy. Dwa i pół tysiąca lat temu Perykles stwierdził, w demokracji debata publiczna nie jest hamulcem politycznym, ale raczej niezbędnym warunkiem wszystkich mądrych decyzji. Dyskusje z przyjaciółmi i znajomymi to najważniejsze źródło informacji dla dwudziestu czterech procent Szwajcarów. Jedynie dwadzieścia dwa procent ankietowanych wskazało media. Na kolejnym miejscu znalazły się zalecenia partii politycznych i broszury referendalne, w których władze na poziomie federalnym, parlament i rząd oraz komitety inicjatyw ludowych i referendów przedstawiają swoje główne argumenty. Istotną rolę w debacie publicznej i kształtowaniu opinii odgrywa również internet, z rosnącą liczbą blogów i możliwością nawiązywania kontaktów. Oficjalna broszura to jednak jedyne źródło informacji, które dociera do każdego obywatela przed referendum. To nic dziwnego, skoro w większości kantonów maleńka broszurka wysyłana jest do wszystkich zarejestrowanych wyborców wraz z kartą do głosowania oraz zaświadczeniem o prawie do głosowania trzy lub cztery tygodnie przed każdym referendum. Oprócz federalnej broszury, drukowanej w czterech różnych językach, włoskim, francuskim, niemieckim i retoromańskim, w nakładzie ponad pięciu milionów egzemplarzy, często przygotowywane są broszury kantonalne i gminne, które zawierają przykładowo regionalne lub lokalne projekty budżety, budżetu lub plany nowego szpitala.
Historia broszury referendalnej sięga dziewiętnastowiecznych oficjalnych odezw władz przed referendami w sprawie rewizji konstytucji. Dopiero jednak po stu latach kwestia broszur referendalnych została ustawowo uregulowana. Nastąpiło to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, gdy rząd postanowił streścić i wytłumaczyć niespecjalistom tekst tysiąc pięciusetstronicowej umowy o wolnym handlu. Prawo do sprzeciwu. Przez pierwsze dwie dekady istnienia nowego źródła informacji to rząd podsumowywał argumenty za i przeciw danej propozycji. W praktyce od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, a formalnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, komitety inicjatyw ludowych i referendów mogły opracowywać własne uzasadnienia, które trafiały do broszury referendalnej. Rząd może zgłaszać zastrzeżenia, gdy tekst jest zniesławiający lub zbyt długi. Druga strona nie ma jednak możliwości zakwestionowania argumentów rządu, nawet jeśli są oszczercze, zawierają nieprawdziwe informacje lub zbyt długie. Na szczęście rażące błędy zdarzają się rzadko. Jeden z nich miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przed referendum krajowym dotyczącym przynależności kantonalnej Laufentalu, kiedy to rząd pomylił granice między Francją, Niemcami i Szwajcarią. Demokracja bezpośrednia sprawdza zdolność polityków do skutecznej komunikacji z wyborcami i przekonywania ich do swoich racji. W okresie przedreferendalnym wyłonieni w wyborach przedstawiciele często tworzą międzypartyjne komitety, piszą artykuły do gazet i biorą udział w, w debatach publicznych dotyczących referendum. Partie polityczne organizują panele dyskusyjne w restauracjach i ośrodkach sportowych. Media drukowane i elektroniczne starają się opisywać najróżniejsze aspekty propozycji referendalnych w sposób jak najbardziej profesjonalny i wyważony, również z powodu dość egoistycznych, chcąc dochować wierności swojej klienteli bez względu na wynik głosowania. Dobrze poinformowani obywatele. Gdy mowa o kampanii referendalnej w dość szczególnej sytuacji są rozgłośnie publiczne. W odróżnieniu od mediów prywatnych, trzy państwowe stacje radiowe i telewizyjne nie formułują żadnych zaleceń. W publicznym radiu nie ma reklam w ogóle, stacje telewizyjne są natomiast częściowo z nich finansowane. W przeciwieństwie do U S A, w Szwajcarii obowiązuje zakaz ogłoszeń politycznych. W odniesieniu do inicjatyw ludowych i referendów media publiczne przestrzegają specjalnego kodeksu postępowania, który został opracowany, aby zapewnić dokładność, bezstronność i uczciwość.
Demokracja bezpośrednia ma istotny wpływ na zachowanie mediów. Kampanie referendalne różnią się od wyborczych tym, że w przypadku tych pierwszych znacznie więcej partii politycznych próbuje przedstawić swój punkt widzenia. Zamiast prezentować manifesty wyborcze, skupiają się na przedstawianiu konkretnych propozycji rozwiązywania konkretnych problemów. Oczekiwania obywateli również są w obu przypadkach inne. Po wyborach głównie obchodzi ich to, czy obietnice wyborcze zostaną dotrzymane. Po referendum oczekują zaś, że wybrane rozwiązania zostaną wdrożone. W nowoczesnej demokracji bezpośredniej występuje o wiele więcej zalet, zachęt dla każdej ze stron, aby komunikować się i korzystać z informacji. Zyskują na tym wszyscy, wzrasta poziom wiedzy i kompetencji. Przeciętny wyborca szwajcarski, gdy idzie na oddać głos w jakiejś sprawie, jest w rezultacie lepiej poinformowany niż przeciętny członek parlamentu niemieckiego, któremu za to płacą. To dość wstrząsająca informacja dla wszystkich zakładających wyższość demokracji czysto parlamentarnej nad demokracją bezpośrednią. Krótko mówiąc, w przypadku nowoczesnej demokracji bezpośredniej występuje nie tylko większe zapotrzebowanie na informacje dotyczące polityki, ale i o wiele bogatsza oferta takich informacji, które są podawane w sposób bardziej rzetelny. Gdy porównamy rodza- różne rodzaje mediów, okazuje się, że dział komentarzy w gazetach jest, jest podstawowym źródłem informacji dla wyborców. Dalej są broszury referendalne i media elektroniczne. Listy czytelników również są wyjątkowo wysoko oceniane. Około dwadzieścia pięć procent wyborców postrzega je jako ważne źródło informacji. Roli partii politycznych także nie należy lekceważyć, ich zalecenia są istotne dla około dwunastu procent głosujących. Obywatele coraz częściej korzystają z internetu jako źródła informacji i miejsca dyskusji. Technologia Web dwa zero dała możliwości, z których korzystają między innymi blogerzy. Ukłon w stronę Szwajcarów za granicą. Władze, media i partie polityczne starają się włączyć uprawnionych do głosowania Szwajcarów mieszkających za granicą w proces kształtowania opinii przed wyborami i referendami. Około jedna piąta z sześciuset czterdziestu pięciu tysięcy obywateli szwajcarskich żyjących poza granicami kraju korzysta z prawa do głosowania korespondencyjnego. Szwajcarzy za granicą często odgrywają decydującą rolę w niektórych bardzo kontrowersyjnych głosowaniach. Oprócz broszury referendalnej mają dostęp do specjalnych zagranicznych wydań głównych dzienników i stron internetowych dotyczących referendum. Ponadto mogą wyrazić chęć otrzymywania mailingu i powiadomień es em esowych wysyłanych do nich przed głosowaniem i zawierających informacje na temat aktualnej debaty referendalnej i harmonogramu głosowań. W wyborach parlamentarnych w październiku dwa tysiące siódmego roku kilka partii politycznych przygotowało osobne listy dla szwajcarskich wyborców za granicą.
W dyskusjach na temat możliwości ulepszania demokracji ludzie regularnie zwracają uwagę na następujące problemy. Wyborcy są w niewystarczającym stopniu przygotowani, media zbyt powierzchowne, a klasa polityczna niechętna lub niezdolna do omawiania problemów z obywatelami. Przykład szwajcarski pokazuje, że rozwój demokracji może poprawić warunki dla uczestnictwa w niej. Instrumenty i praktyka demokracji bezpośredniej są szansą na zwiększenie wiedzy i kompetencji wyborców, pozytywne wpływanie na jakość mediów i zmuszanie polityków oraz partii politycznych do poważnego traktowania wyborców przez cały czas, a nie tylko przed wyborami. Jest to szczególnie istotne w odniesieniu do złożonych i wielojęzycznych społeczności, takich jak Unia Europejska. Doświadczenie Szwajcarii pokazuje także, że nie każdy w równym, w równym stopniu angażuje się w podejmowanie decyzji politycznych. Politolog Claude Longchamp z Berna wyróżnia pięć różnych typów obywateli. Odizolowanych, biernych konsumentów masowego przekazu, dyskutantów, multiplikatorów, którzy aktywnie kształtują swoje poglądy, osoby, które same proponują rozwiązania polityczne. Prasa, radio i telewizja wszystkie odgrywają ważną rolę w szwajcarskiej demokracji bezpośredniej. Największe znaczenie ma jednak otwarta debata i bezpośrednia wymiana poglądów między obywatelami. W okresie przedreferendalnym decydujące są spotkania przy kolacji, przy kuchennym stole, w miejscu pracy, w pociągu, w kawiarni i restauracji. Wielu Szwajcarów jest przekonanych, że można podjąć samodzielną decyzję dopiero gdy wysłucha się tego, co myślą inni.